Tym razem kolejne zadanko. Mama ciągnie sanki siłą 400 N. Pod jakim kątem trzyma ciągniony sznurek? Jeżeli na drodze 6 metrów wykonała pracę 1,2 kJ. Zacznijmy od danych. Siła to jest 400 N. Droga, w tym wypadku przemieszczenie, ponieważ jest to ruch prostoliniowy, jest równy drodze, 6 metrów i praca W 1,2 kJ, czyli 1200 J. Pytane dane, które nie mamy, czyli szukamy, to oczywiście kąt. Wzory. Jakie znamy? No cóż, w takim wypadku warto by zrobić sobie rysuneczek. Narysujmy sobie nasze saneczki. Może w postaci jakiegoś prostokącika, żeby było łatwiej. O, coś takiego. Mało istotne, że to nie do końca są sanki, ale dobrze. Jakaś dróżka by się przydała. O, weźmy sobie jakąś taką, na której ciągniemy są sanki, czyli nasze podłoże. To jest wektor kierunka ruchu, a niech tu zielony będzie wektor, pod jakim są te sanki ciągnione. Zapiszmy sobie więc, tu jest nasza siła F, niebieskie, a tu jest nasze delta R. Kąt alfa w tym wypadku będzie tutaj, jest kąt pomiędzy wektorem siły a kierunkiem ruchu sanek. Nie ma tutaj oczywiście uwzględnienia sił tarcia, to taki bardzo prosty schematyczny zadanko. Dobra, wzór. Równanie na pracę. W jest równe siła razy przesunięcie delta R razy kosinus kąta alfa. Kosinus. No cóż, rozwiązanie w tym wypadku będzie naprawdę banalne. Nie powinno sprawić nikomu problemu, ale żeby formalności stały się zadość. Praca jest równa F delta R kosinus kąta alfa. Obustronnie podzielimy przez F delta R. Praca W przez F delta R jest równa kosinus alfa. Tak więc 1200 J przez 400 N razy 6 metrów to jest kosinus alfa.
Powiedzmy o 0 sobie raz, 2, 3, 4, szóstka z dwunastką i jeszcze dwójka z czwórką 1 i 2, czyli wychodzi, że cosinus alfa jest równy 1 druga. Cosinus alfa jest równy dla 1 druga, gdy alfa jest równe dokładnie tak, 60 stopni. I to jest odpowiedź na naszego zadania. Dziękuję.